Nigdy jakoś nie rozumiałem twórców formatu komentarii, którzy zbyt poważnie podchodzą do omawianego kanału w momencie, gdy może faktycznie nie jest on jakoś wyjątkowo wybitny, bo umówmy się, nie każdy kanał na YouTube musi taki być, ale ani nikomu on nie wadzi, ani nie jest on jakoś szkodliwy społecznie, on po prostu jest i ludzie widocznie tego chcą, niezależnie od tego, ile osób skrytykuje go. Kanał Prawdziwe Historie to perełka, z której dzisiaj sobie poheheszkujemy i w porównaniu do innych kanałów nie będę w rytm bohaterskiej muzyczki mówił takie oczywistości jak to, że historie z kanału Prawdziwe Historie są na jakieś
150 miliardów procent.
wyssane z palca, cały kanał to jedno wielkie korporacyjne gówno.
Gówno.
Ale nie zmienia to faktu, że te historie są naprawdę zajebiste.
Cześć wszystkim! Mam na imię Cassidy i mam 15 lat. Mam przyjaciółkę o imieniu Angela, a raczej miałam, ponieważ od niedawna już się nie przyjaźnimy.
Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kanale BorboBtv. Ja nazywam się i podążam za resztą polskiego komentarii, która nie ma o czym nagrywać filmy.
Piotr Fronczewski.
Pamiętaj, żeby po obejrzeniu tego odcinka wbić na mojego Instagrama Karmeniu69, czy tam Karmeniu69 jak wolicie, a do osób, które będą na nim najaktywniejsze, wyślę zdjęcie moich stóp. Zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Puh. Pewnie was dziwi to, co teraz powiem, ale kanał Prawdziwe Historie da się polubić.
Niedługo zrozumiecie, o czym mówię.
Gdzieś pomiędzy Frizem bawiącym się kulkami a Rafatusem golącym Marlenkę na łyso, fajnie jak raz na jakiś czas wyświetli mi się ten kanał w proponowanych. Serio. Uwielbiam do porannej kawy albo porannego kręcenia batona odpalić sobie te historie. One wymiatają, tylko te animacje, one są tak creepy.
Usiądźcie wygodnie, bo tej historii lepiej słuchać na fotelu. Czy byliście kiedyś w sytuacji rodem z horroru?
Te postacie patrzą się na mnie, jakby chciały mi odebrać część duszy i oddać Lucyferowi w zamian za garść bigosu. Jak te pierwsze odcinki Tomek i Przyjaciela, to było coś, o czym lepiej zapomnieć. I w sumie to zazdroszczę tym młodszym widzom, że nie wychowywały się na takich bajkach jak ja. Zły dotyk boli całe życie. Lecimy z koksem.
Cześć, jestem Sara. Pierwsze randki z reguły są wyjątkowe. Każdy się nimi denerwuje.
Owszem, pierwsze randki zawsze stoją pod znakiem zapytania. Zawsze. Bo ani ty, ani ja tak naprawdę nie wiemy, czy ta słodziutka dziewczyna z Tindera, którą zaprosiłeś na schabowego z mizerią, okaże się być spoko babką, czy na odwrót. Ja raz spotkałem się z taką fajniusią, milusią w dotyku i miłą dla otoczenia dziewczyną i się okazało, że taka fajniusia i miła w dotyku to ona była, ale tylko na profilowym, które warto wspomnieć i tak było zrobione z najlepszej perspektywy.
Ja sama bardzo denerwowałam się swoją i to była najgorsza randka w moim życiu.
Schabowy z mizerią zasłony, o jak mi przykro.
Kiedy byłam nastolatką, nie umawiałam się za bardzo na randki. Zamiast tego chodziłam na wiele zajęć pozaszkolnych, na przykład lekcje gitary, łucznictwa czy szermierki. Nie miałam czasu na chłopaków.
I to jest kobieta, z którą chcę mieć piątkę dzieci. I wcale nie dlatego, że będę miał 5 razy po 500+. Człowiek wielu talentów. Tańczy, śpiewa, recytuje, daje w mordę i gotuje. Tylko żeby w natłoku tego wszystkiego kanapki do pracy zdążyła mi zrobić.
Można dojść do wniosku, że na zajęciach nie trudno kogoś poznać, prawda? No niezbyt. Byłam w dziewczęcej grupie na szermierce, a na łukach było tylko dwóch chłopaków. W dodatku młodszych ode mnie. Statystyka miała specyficzne poczucie humoru. Próbowałam zagadywać chłopaków na przerwę, ale wstydziłam się popisywać jak moje koleżanki.
Saro, nawet sprawy sobie nie zdajesz, jak dobrze trafiłaś. Moja droga, z nami facetami trzeba krótko. Nie musisz, jak sama to wspomniałaś, popisywać się jak twoje koleżanki. Dlatego, droga Saro, drogie panie, dzisiaj chciałbym wam przedstawić serię 3 rad, które pomogą wam poderwać tego największego przystojniaczka z waszej szkoły. Jeżeli podążycie moim słowom, to wreszcie dorwiecie się do tego seksownego tyłeczka, pana Marka, który stoi za kasą w waszym pobliskim warzywniaku. Przede wszystkim, moja kochana, musisz mieć pewność, że spełniasz pierwszą zasadę, a mianowicie nie jesteś brzydka. Jeżeli tutaj odpadasz, to bardzo mi przykro. Druga zasada to nie robienie kupy. Wiecie, kobieta może co najwyżej srać płatkami róż, to wtedy jest jeszcze dopuszczalne, ale takie klasyczne gówno, popierdoliło was dziewczyny, nie tędy droga. Trzecia i ostatnia zasada to pewność siebie, ale z tym wkładaniem flamastrów między pośladki na pierwszej randce, to może odpuśćmy.
Sheila, moja kumpela, była prawdziwym specem od randek. Wzięła na warsztat mój przypadek i zaproponowała randkę w ciemno, która miała mi pomóc. Po krótkim czacie na apce do randkowania umówiliśmy się na randkę w przyszłym tygodniu z jakimś Seanem.
Z jakimś szonem? Żeby nie było niedomówień, nie mów tak do niego na pierwszej randce. Chłopak może nie ma tak dużego dystansu do siebie jak inni. Może już lepiej te flamastry mu zaproponuj. Co do tej twojej całej Sheili, przypomina mi ona taką typową sucz, która wyrywa wszystkie bolca na imprezie, rozdając na lewo i prawo swój numer telefonu, pomimo że doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że nikomu nie odpisze następnego dnia. Raz poznałem taką, o dziwo na 10 facetów tylko mi odpisała, ale nie wspominam dobrze tego spotkania. Nieszczęsne flamastry, wolę o tym zapomnieć.
Sheila robiła to setki razy i dała mi szczegółową instrukcję postępowania.
Setki razy, ale że co? Że te szony, ona, flamastry, sranie płatkami róż? Za dużo tego naraz.
Po pierwsze, miałam się upewnić, że gość wygląda tak samo jak na apce.
Teraz, panowie, rada dla was. Jeżeli widzicie, że kobieta na portalu randkowym ma po 100 zdjęć i każde robione jest od góry, bądź takie, gdzie tylko jest skierowane na samą twarz, to znaczy, że no nie chcę nikogo tutaj obrazić, ani nic z tych rzeczy, ale no wiecie. Hashtag najpierw masa, później masa. Czekajcie, jak to było?
Ja mam największą masę, ja mam największą masę.
Wiecie, o czym mówię.
Jak Sheila mawia, ten, kto skłamie raz, kłamie jak najęty.
A to wskazanie na swój nos mam rozumieć, że jest jakąś podprogową informacją dla przyszłej kochanki, że mamy dużego, czy jak?
Drugie, miałam utrzymywać dystans, żeby dać do zrozumienia, że interesuje mnie tylko poważny związek. Po trzecie, miałam rozmawiać o męskich sprawach, żeby zainteresować go rozmową.
A no wiesz, mordeczko. Byłam wczoraj z moim ziomkiem u takiej jednej maniury. Takich zderzaków jak ona nie miał nikt na świecie. A tak poza tym oglądałeś wczoraj mecz?
Zdawało się, że na spotkanie z nim byłam w pełni przygotowana, ale wielki dzień wcale nie był taki wielki.
Wielki dzień wcale nie był taki wielki. Sheila miała rację, jesteś zwykłym kłamcą. Oj, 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 jak mi przykro.
Sean wyglądał w zasadzie tak jak na apce, tylko że znacznie mniej pewny siebie. Stwierdziłam, że przejmę inicjatywę i wyciągnęłam rękę na powitanie. Prawie go uderzyłam, gdy niespodziewanie ruszył mnie przytulić. To było najdziwniejsze przytulenie na świecie.
Właśnie w połowie oglądania tej mrożącej krew w żyłach powieści zdałem sobie sprawę, że Sean to jego imię. Niektórzy to serio są pokrzywdzeni przez los. To tak jakby mieć na nazwisko Czopek albo Psikuta. Sean Psikuta, miło mi. I nic dziwnego, że na przywitanie leci od razu nokaut od dziewczyny.
Poszliśmy do parku w kompletnej ciszy. Straciłam nadzieję, że Sean zacznie rozmowę.
Cicha woda brzegi rwie. A tak poza tym ten Sean zwiał czyrki, że na pierwszą randkę zabrał ze sobą tornister, czy ja jestem już za stary i nie czaję dzisiejszych trendów, mody?
Sheila mówiła, że każdy chłopak powinien tak, więc Sean zaliczył drugą skuchę w 10 minut. Spytałam go o ostatni mecz, ale jego odpowiedź mnie zdziwiła. Nie lubił rozmawiać na takie tematy. Może pogadamy o czymś bardziej romantycznym? Nie wiem, dary anioła? Serio? Gdyby Sheila tu była, skreśliłaby
Spierdalaj!
A ta Sheila to chociaż na one second może wyjść z tej historii? Nie lubię tej babki. Panowie, nie dajcie się ponieść presji społecznej narzucanej przez kobiety, że facet musi to, facet musi tamto. Nic nie musicie.
Nic nie musimy.
Macie maczugę sprawiedliwości w bokserkach i żadna Sheila czy tam inna Katie nie ma prawa wam mówić, że jesteście zbyt mało męscy. No chyba że każe ci zdjąć ten wieśniacki tornister, to wtedy okej, zgodzę się z nią. Poza tym Dary Anioła i Zmierzch są zajebiste. Żartowałem, nie oglądałem.
Książki typu Dary Anioła i Zmierzch są mi całkowicie obojętne, ale nie pasowały mi do chłopaków. Skończyłam ten temat, zanim zaszedłby za daleko. Nabierałam przekonania, że moja pierwsza randka będzie porażką. Ale to był dopiero początek. Dałam Seanowi ostatnią szansę i spytałam go o jego zainteresowania. Przez chwilę wyglądał na uradowanego, jakby sobie o czymś przypomniał. Czyżby wybawienie? Otworzył plecak. A może ma coś dla mnie?
Typowa Polka, pierwsze spotkanie i już tylko... Może ma coś dla mnie? Tak, chusteczkę, wytrzyj się.
Zajrzał do środka, ale zachowywał się, jakby chciał coś przede mną ukryć i szybko zamknął plecak. Chyba zapomniał o moim pytaniu, bo nagle zaczął zalewać mnie swoimi. Wyglądał, jakby moje odpowiedzi go nie interesowały i w ogóle to bardziej było przesłuchanie niż rozmowa.
Zaczynałam się denerwować. Sean prosił się o 10. skuchę, co według kodeksu Sheili oznaczało, że mogłam po prostu opuścić randkę.
Że ten Sean jest psycholem, dał nam do zrozumienia w momencie, gdy powiedział, że oglądał Zmierzch i Dary Anioła, ale dwojga złego on i tak od ciebie lepszy. Kodeks Sheili, kuźwa? Punkt pierwszy kodeksu Sheili mówi: jeżeli bolec na pierwszej randce nie ma dla ciebie prezentu, to nie jest wart twoich uczuć. W moim kodeksie randkowania przez neta jest tylko jedna zasada. Jeżeli dziewczyna wygląda zupełnie inaczej niż na zdjęciu, bez zbędnych ceregieli, dziękuję i do widzenia. No chyba że w realu okaże się być ładniejsza niż na zdjęciach. Czekajcie, jak to było? Jesteś ładniejsza niż na zdjęciach.
Na nich już byłaś piękna.
Na zawsze.
Szukałam wymówki, żeby jak najszybciej się zerwać, gdy nagle wypalił z pytaniem, czy nie powinniśmy czegoś zjeść. Zgodziłam się, ale nie oczekiwałam zbyt wiele. Kiedy doszliśmy do miejsca na pizzę, mój jednodniowy chłopak upiornie zbladł. Dostaliśmy swoje zamówienie, ale Sean nie tknął jedzenia. Był taki blady, że zaczął robić się zielony. Dobrze się czujesz? Spytałam.
Dobrze, dobrze, tylko wiesz, te flamastry, muszę na chwilę wyjść. Jak ja zabieram dziewczynę na pizzę, to zawsze biorę te najpikantniejsze, potem tylko: ej Sheila, będziesz to jadła? A, bierz pan.
Uśmiechnął się i powiedział, że tak, po czym wyszedł do łazienki. Czekałam, ale byłam tak głodna, że zaczęłam powoli jeść. Nie wracał tak długo, że zdążyłam zjeść swoją część. Nie wierzę. Czy Sean właśnie zostawił mnie z nieopłaconą pizzą? To naprawdę była najgorsza pierwsza randka. Zaczynałam zwolna wierzyć, że miałam niesamowitego pecha, że Sheila będzie zawiedziona, że będę starą panną z kotami.
Bo lepiej być starą panną z kotami niż starą babą z 10 bolcami, które też już dawno straciły swoją wartość na rynku matrymonialnym.
Nagle usłyszałam jakieś poruszenie przy toaletach. Z ciekawości poszłam zobaczyć, co się działo.
Bo ciekawość to pierwszy stopień do piekła. Puk, puk, puk. Ej Sean, bo wiesz, długo cię nie mam i chciałam zapytać, czy wszystko w porządku, bo wiesz, pizza nieopłacona, a ja też nie mam całego dnia. Halo, Sean?
Mordo! O tak o!
Sheila jednak miała rację.
Kelner i jakiś gość trzymali Seana i powoli prowadzili do stolika. Jak się później dowiedziałam, Sean zemdlał i znalazł go jeden z gości knajpy. Wyglądał na największego nieszczęśnika na świecie. Wybacz, że wszystko popsułem, powiedział. Zrozumiem, jak wyjdziesz i nie będziesz chciała więcej rozmawiać z takim frajerem jak ja.
Panowie, życie to nie jest amerykańska komedia miłosna, w której ten największy frajer i nieudacznik na końcu filmu podbija serce największej laski ze szkoły. Nigdy nie idźcie śladami Seana i lepiej takie uwagi pozostawcie dla siebie, okej?
W sumie Sean faktycznie popsuł wszystko. I owszem, był frajerem. Ale było mi go tak szkoda, że dałam mu ostatnią szansę. Wszystko mi opowiedział. Okazało się, że Sean tak bardzo denerwował się pierwszą randką, że cały dzień nic nie jadł. Gdy zobaczył pizzę, zrobiło mu się tak niedobrze, że poszedł do łazienki, gdzie zemdlał. I wytłumaczył, dlaczego tak dziwnie się zachowywał.
To była jego pierwsza randka i znajomi dali mu mnóstwo rad, jak wyglądać na doświadczonego, żeby wywrzeć na mnie dobre wrażenie.
Sheila, to sławna już w tym odcinku Sheila. Biorąc pod uwagę to, jakich znajomych ma Sean, chyba cię polubię. W ogóle jak w wieku, obstawiam 30 lat, można mieć problem z rozmową z laskami? Bo jakby taki malusi 14-letni powiedział, że ma problem z zagadaniem do dziewczyny, to byłoby to w sumie w normie.
Wypierdek.
Ale 30-latek? Sean, te słowa, które wypowiedziałeś na swój temat, tak bardzo prawdziwe.
Zrozumiem, jak wyjdziesz i nie będziesz chciała więcej rozmawiać z takim frajerem jak ja. Lubię jego szczerość i postanowiliśmy, że umówimy się jeszcze raz. Powiem wam w sekrecie, że nasza druga randka była całkowicie normalna. Polubcie ten film i prześlijcie dalej, jeśli też nawaliliście na pierwszej randce.
A wy polubcie ten film i koniecznie obejrzyjcie dwa poprzednie odcinki, jakie nagrałem, ponieważ chciałbym wrócić do regularnego nagrywania materiałów, ale biorąc pod uwagę, jak bardzo zaniedbałem ten kanał przez ostatni czas, muszę was o coś poprosić. Udostępnijcie ten materiał na waszej tablicy, albo wyślijcie koleżance i napiszcie jej, nie wiem, Sheila Rules, ale koniecznie obejrzyjcie dwa poprzednie odcinki, bo jeżeli ten odcinek wam się podoba, to gwarantuję wam, że te dwa poprzednie jeszcze bardziej wam się spodobają. Zostaw łapkę w górę, wbijaj na mojego Instagrama, napisz jakiś komentarz. Jezu, no pff. Oj, no koniec filmu zawsze jest taki sam, no. Co można na koniec filmu mówić? Za każdym razem to samo. Suchara wam nie walnę, bo żadnego suchara sobie nie przygotowałem. Może jakąś głupią wstawkę dam, o.
Spierdalaj!
Wy tak te wstawki uwielbiacie, ja też je uwielbiam. Na 10 moich żartów tak naprawdę 9 żartów nie jest śmieszne, tylko te wstawki są przezabawne. Pozdrowionka.